To zastanawiam się, czy powiedzieć dzień dobry, czy dobry wieczór. Chyba już wieczór, tak? Trochę. Proszę Państwa, w kameralnym bardzo gronie jesteśmy, ale może tak powinno być. Może dobra literatura i dobra sztuka powinna skupiać tych niezwykłych czytelników i tych niezwykłych ludzi. <clears throat> Ale czasami jest dobrze, kiedy pojawia się więcej. Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić debiutanta, prozaika młodego, człowieka, który jeszcze nie wie, co to znaczy zmagać się z literaturą. Dowie się prawdopodobnie po paru latach, kiedy zrozumie, że to nie tylko radość pisania, ale także umiejętność dźwigania ciężarów, które się z tym wiążą później. Pan Jędrzej Soliński jest autorem, w moim przekonaniu, bardzo interesującej książki Turysta i o niej dzisiaj chyba będzie mówić. A tak sobie myślę, że <clears throat> kiedy pisarz podejmuje próbę opisania świata, to właściwie zmaga się z takimi trzema głównymi żywiołami. Być może, że młody pisarz o tym jeszcze nie wie, ale z biegiem czasu z pewnością będzie wiedział, a może już wie. Pierwszym żywiołem, który mu towarzyszy w tym procesie pisania i w tym akcie tworzenia, to jest jego psychika, czyli ten ogromny trud przebudowania dotychczasowych sił psychicznych, które nigdy nie były nakierowane na jakiś jeden cel w tak wielkim skupieniu. W momencie pracy twórczej psychika gwałtownie się musi przetworzyć, przebudować, przeorganizować, wydobyć z siebie te wszystkie głęboko ukryte, utajone moce, które będą towarzyszyły w budowaniu tego obrazu literackiego. I ten pierwszy żywioł jest niezwykle ważny dla zrozumienia siebie samego. Czyli autor, pisząc dzieło literackie, malując lub śpiewając, każdy twórca tutaj mniej więcej w podobnych parametrach czy światach uczestniczy, czy te światy jemu towarzyszą. I jest to ten taki moment, kiedy twórca świadomy, czyli jeżeli proces artystyczny jest świadomy, bo proces artystyczny nie musi być świadomy. Tutaj teoria literatury i sztuki ma bardzo podzielone zdanie na ten temat. Może być świadomy, czyli twórca, każdy twórca, podchodząc do mikrofonu czy budując jakiś obraz świata, jest świadomy tego, co czyni. Czasami jest nieświadomy, czyli czyni coś innego, intuicja. Prawda? To, co nie wartościuje, to, co nie organizuje wokół logiki, czy tych wszystkich elementów, które z rozumu wypływają, tylko to, co organizuje ten świat i co wypływa gdzieś tam z psychiki. Ale jeżeli nawet nie jest świadomy, czyli nie ma tych mocy intelektualnych, tylko działają tutaj te motoryczne siły psychiczne, to i tak uruchamia w sobie potężny kapitał. Od tego momentu właściwie on staje się trochę inny. W chwili, kiedy podejmuje wysiłek twórczy, jego psychika zaczyna się powoli przekształcać, przebudowywać siebie, wydobywać z siebie te pierwiastki, które później stają się najciekawsze i najbardziej aktywne, twórcze, a równocześnie burzące, bo one coś burzą, żeby stworzyć jak gdyby to, co jest pewnym porządkiem. A więc jednym z tych trzech żywiołów, które towarzyszą twórcy, to jest ten żywioł psychiczny. Drugi to jest świat, który jest, z którego powstaje ta materia twórcza. I tutaj oczywiście bym mógł długo rozprawiać na ten temat, ale w dużym skrócie. No, pisarz, taką podstawową koniecznością pisarza to jest nazwanie świata, nazwać świat. Czyli jest coś, co jest poza nim i on to coś obserwuje. To coś to jest nasze życie, to jest materia, to są ruchy, to są konflikty, zmagania, idee, jakieś międzynarodowe lub lokalne konflikty, napięcia, uczucia, emocje, zderzenia różnych racji. Czyli ma przed sobą konglomerat bardzo wielu rzeczy.
I to jest w tym momencie, kiedy podejmuje ten wysiłek budowania swojego własnego świata, bo twórczość to jest budowanie własnego świata, to on musi z tych ogromnej ilości obrazów zarezerwować dla siebie i zorganizować dla siebie z tych różnych elementów taką konstrukcję, która będzie tylko jego i wyłącznie jego. Żadna inna poza nim nie może być, bo jeżeli pojawi się druga, to znaczy, że któraś z nich jest nieautentyczna, czyli ściąganie, jak gdyby, prawda, wysysanie ze świata tego, co w świecie jest najistotniejsze dla twórcy, bo każdy twórca w inny sposób będzie wysysać tę rzeczywistość. Czyli mamy tutaj drugi ten żywioł, to jest rzeczywistość, z którą się twórca styka. I wreszcie trzecie żywioł to są narzędzia, przy pomocy których buduje tę swoją rzeczywistość artystyczną. Te narzędzia tkwią w przypadku pisarza, tkwią w języku, w przypadku malarza tkwią, prawda, w palecie, w barwach, w kształtach, w kresce, w świetle i tak dalej, w kompozycji. W przypadku instrumentalisty, wokalisty to jest, prawda, narzędzie muzyczne, instrument, ta materialna część, która buduje dźwięki i tak dalej. W każdym przypadku u artysty to się nieco, u każdego z nich nieco inaczej się to objawia. Pisarz ma takie całe instrumentarium i tutaj znowu jak gdyby dwa poziomy istnieją. Jest coś takiego jak świadome organizowanie materii twórczej i intuicyjne organizowanie materii twórczej. Na ogół debiutant organizuje przy pomocy intuicji, czyli tych sił żywotnych, które w nim są, o których on nie wie, że one istnieją, ale przeczuwa ich istnienie i powołuje je do życia w momencie, kiedy zaczyna tworzyć, kiedy zaczyna pisać. Ja trochę tutaj wchodzę w takie psychologiczne różnego rodzaju uwarunkowania, o których z Jędrkiem nie rozmawialiśmy do tej pory i być może zaskakuje go, że w tym kierunku prowadzę rozmowę na razie. Ale po to wprowadzam ten pierwiastek psychologiczny trochę i jak gdyby wchodząc trochę w głębię twórczą, żeby Jędrka od razu posadzić trochę na głębszych wodach, żeby nie pozwolić mu nam uciec w taki bardzo prosty sposób Kiedy powiedzmy najprostsze, takie najbardziej osobliwe pytanie, jakie zadaje się pisarzowi, po co pan pisze, prawda? Po co pan napisał, po co to jest panu potrzebne? Więc ja tego pytania nie zadam, ale natomiast zadam pytanie, które będzie się wiązało, bo na początek będę z Jędrkiem trochę rozmawiać, a później włączymy się wszyscy do tej rozmowy. Pytanie następujące. Czy miałeś, Jędrek, w jakimś tam okresie ostatnich 2, 5 lat swojego życia taki moment, kiedy poczułeś, że musisz sobie poradzić z pewnym swoim problemem, nie wiem, psychicznym, wewnętrznym, z jakimś dylematem moralnym, z jakąś troską, z jakimś bólem, z jakimś, że nie bardzo wiesz, co z tym zrobić. I wtedy przychodzi taka myśl właściwie jedyna. Ona może mieć oczywiście jeszcze takie rozwarstwienia, bo mogę się komuś zwierzyć, mogę pójść do mamy, mogę pójść do przyjaciółki, mogę pójść do żony, mogę tam do kogoś opowiedzieć, prawda? To jest taki pierwszy, chcemy komuś coś powiedzieć, co z nami się dzieje. Natomiast twórca w tym momencie nie idzie do żony, nie idzie do przyjaciół, on idzie do siebie, do swojego wnętrza. I to jest właściwie, gdybyśmy tak chcieli tak powiedzieć, jaka różnica jest między twórcą a nie twórcą, że nie twórca idzie do kogoś, a twórca idzie do siebie. I ja zadaję to pytanie, w którym momencie poszedłeś do siebie? Czy byłeś świadomy tego? Bo nie musiałeś być świadomy, ale czy miałeś taki moment?
No ten moment na pewno nastąpił, tylko, no właśnie, tylko kiedy tak naprawdę? Pan to bardzo trafnie ujął z tym problemem swoim własnym, z którym trzeba gdzieś pójść i być może to się trafia właśnie, składa się tak, że się idzie do samego siebie. To, co pan przed chwilą powiedział, ja bym nazwał takim jednym słowem. Teraz na szybko je wymyśliłem, to jest niepokój. Jest jakiś niepokój w środku. Przyczyny tego niepokoju mogą być różne. One były. Tutaj odpowiadam na to pierwsze pytanie, czy było coś, czy był problem, z którym ja próbowałem sobie poradzić jakoś, jakiś dylemat, jakiś taki zamęt, no to był, oczywiście, że był. I ja bym to właśnie nazwał niepokojem, to znaczy żadną tragedią, żadnym jakimś spektakularnym wydarzeniem jednym, ale niepokojem właśnie. I potem takim pierwszym chyba krokiem do tego wyrażenia, czy próby opowiedzenia, czym ten niepokój jest, to jest uświadomienie sobie, że on w ogóle istnieje. To po pierwsze. Potem w moim przypadku następuje bardzo długi, tak mi się wydaje, że albo dosyć długi czas między tym uświadomieniem sobie tego niepokoju, a próbą jego wyrażenia. To nawet nie bardzo oczywistą rzeczą jest to, że to w ogóle można wyrazić. Do tego chyba też trzeba dojść jakoś. Czy też takie pytanie, czy można, czy jest sens w ogóle to robić. Więc ten czas, kiedy to się wszystko w głowie rodziło i jakoś próbowało złożyć się do przysłowiowej, przepraszam, kupy, był, wydaje mi się, długi, to znaczy liczony w latach może tak. Więcej niż rok to był na pewno. Takiej pozornej bierności, że na zewnątrz to nie było widać, że coś się dzieje, ale w środku się działo bardzo dużo. Jeśli dobrze zapamiętałem to pytanie, to chyba tyle bym odpowiedział na nie.
No dobrze, to jesteśmy na przedpolu, bo to jest takie przedpole, prawda? Dopiero zaczyna się walka.
Ale kto wie, przepraszam, czy ono nie jest najważniejsze tak naprawdę z tego wszystkiego.
Tak, no to już problem jak gdyby do dalszej dyskusji. Pojawił się ten niepokój, to jest dobre słowo chyba. Tego samego słowa użył jeden z największych polskich poetów, Różewicz. Pierwsza jego książka, która się ukazała, nosiła tytuł właśnie Niepokój. Czyli to, co gdzieś tam rozdrapuje naszą duszę, co wdziera się do naszego wnętrza, każe się nam zastanowić, co się z nami dzieje. A jeżeli z nami się coś dzieje, to znaczy, że coś się dzieje ze światem, bo my nie radzimy sobie z tym światem i wtedy wdziera się w nas to takie dość bolesne uczucie. Pojawił się ten niepokój, który gdzieś tam przepływał przez te różne twoje wewnętrzne kanały duchowe, psychiczne. No i zdarzyło się coś, co byśmy mogli nazwać początkiem aktu twórczego. Kiedy zacząłeś pisać swoją pierwszą mikropowieść, bo nazwijmy to mikropowieścią właściwie, bo tak. I w związku z czym? Może okoliczności, jak to się stało?
No, bo okoliczności są bardzo mało spektakularne i mówię całkowicie szczerze, takie nie do końca uchwytne dla mnie, bo ja po prostu usiadłem i napisałem pierwszą stronę. Tak po prostu. To nie było planu, to nie był taki plan, że w środę wieczorem usiądę i coś napiszę. Oczywiście gdzieś taki projekt w głowie się rodził, ale Pan sam najlepiej wie, że od tego, jak się pomyśli, o, napiszę coś, a rzeczywiście usiąść i napisać, mieć coś do powiedzenia, to ta droga jest długa i im człowiek młodszy, tym ta droga jest dłuższa, prawda? Bo zacząć coś, cokolwiek tworzyć, już nie mówię, że coś dobrego, to jest rzeczywiście trochę ciężka sprawa. Więc okoliczności, jeżeli chodzi o okoliczności, to był czas, kiedy troszeczkę, kiedy one pozornie troszeczkę zelżały, to co się działo wewnątrz. To znaczy minął pewien czas od jakichś takich punktów zwrotnych, bo to też nie był jeden punkt. To nie było na gorąco. To nie było tak, tak jak się dzwoni do przyjaciela, prawda? Słuchaj, coś mi się przydarzyło, czy mam problem. To był pewien czas właśnie, kiedy to się gdzieś się musiało ułożyć i trochę tak odtajać, trochę te emocje musiały troszeczkę zelżeć. Ale mówię, sam ten moment no, dla mnie jest trochę nieuchwytny. Ja naprawdę, to nie jest żadna kokieteria, tylko szczerze mówię, ciężko jest mi uchwycić ten moment, kiedy ja to zacząłem i dlaczego też. Że akurat wtedy, a nie tydzień później, czy miesiąc później, albo miesiąc wcześniej. Po prostu jakby w pewnym momencie sobie uświadomiłem, że coś już mogę napisać, cokolwiek, cokolwiek, bo to jest najtrudniejsze. Czasem na to pierwsze zdanie się czeka bardzo długo, a ono jest przełomowe, prawda? I potem już to idzie dużo szybciej. Także to były takie ultradebiutanckie początki, kiedy nawet się nie miało do końca świadomości, że rzeczywiście coś z tego powstanie, że ktoś to przeczyta, to oj, to nie, to później.
To były te okoliczności wewnętrzne, a spróbujmy teraz zarysować te zewnętrzne, to znaczy pomysł opowiadania, skąd się wziął temat, skąd się pojawiła idea, słyszałeś to od kogoś.